Dzień dobry, widzowie, witam was z niedzielnego poranku, godzina siódma zero zero. Jak widzicie, słoneczko powoli wschodzi, leci Jumbo Jet, leci Ruslan, także bez przedłużania lecimy na port. Także widzowie, jak widzieliście, zabrakło dosłownie dziesięć minut, żeby to słoneczko było właśnie wyżej, jak jest teraz. A niestety nie udało nam się powtórzyć akcji z lipca, gdzie idealnie Jumbo siadł na słoneczki, także bez przedłużania teraz przenosimy się pod port na lądowanie Rusłana. Także widzowie, jak widzicie, jesteśmy parę godzin później, Ruslan stoi już właśnie przodem do portu, także szybko focimy, także trzymajcie foty Rusłana.